Cześć, z tej strony Iga Bielek. Dzisiaj chcę Wam pokazać szpagat. Pierwszym krokiem to jest krok. Potem wyprostuj tą nogę, przytrzymaj się, wyprostuj drugą nogę. Teraz z poduszkami. Ja akurat tutaj mam dwie, Wy możecie więcej. Siadam sobie. Dwie nogi wyprostowane. I po czasie można odkładać po poduszce. Jeszcze jedno ćwiczenie. To wypady. Jak nie umiesz dać ręce w górę, to najpierw możesz się przytrzymać, możesz je próbować odczepić, możesz je dać na kolano, możesz je dać tu, tu i potem tu. A teraz pokażę Wam prawdziwy szpagat. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Pa, pa!